Cześć, dzień dobry, witajcie. Zapraszam na kolejny komunikat sadowniczy. A dziś porozmawiamy o jabłoniach i o bieżącej sytuacji w sadach. Jak widzimy doskonale, postęp wegetacji jest znacznie intensywniejszy aniżeli w latach ubiegłych. Niesie to za sobą wiele wyzwań, które stoją przed nami. Pewnie wyzwanie numer jeden, parch jabłoni, jak się w takim momencie zachować. Ja mam jedno rozwiązanie: nie popaść w szaleństwo. Działamy z rozsądkiem i tu tak naprawdę mamy proste, proste działania na ten moment, czasami trudne do wdrożenia ze względu na chociażby warunki pogodowe i tą siłę wiatru, z którą się borykaliśmy. Dziś są warunki akurat sprzyjające wykonaniu takich zabiegów zapobiegawczych i takie zabiegi właśnie tutaj w tej kwaterze są wykonywane. Ale przejdźmy do konkretów. Jeżeli sady były zabezpieczone i były zabezpieczone tak, jak rekomendowaliśmy ditianonem, sugerowaliśmy górną dawkę ze względu na warunki pogodowe, z którymi mieliśmy się borykać, to w tym momencie kontynuujemy po prostu działania zapobiegawcze. Na ten moment wykonujemy zabieg zapobiegawczy przy użyciu ditianonu. Też sugerujemy górną dawkę ze względu na to, co prognoza pogody nam pokazuje, Szanowni Państwo, pokazuje nam ciepło, przyspieszenie wegetacji. Jeżeli przyspieszenie wegetacji, to na pewno będziemy borykać się z istotnym przyrostem tych części zielonych, czyli odsłanianiem się nowych miejsc niezabezpieczonych. Czyli tej tkanki spodziewamy się po weekendzie zdecydowanie więcej. Dlatego w tym momencie musimy postawić na sprawdzone pewne rozwiązania. Na pewno pozostajemy przy ditianonie, górnej dawce. Jeżeli musimy wprowadzić działania interwencyjne, masa liściowa, warunki pogodowe, niższe temperatury, sugerujemy sięgnięcie po grupę anilopirymidyn, czyli produktów typu Horus bądź Pyramid. Pyramid wykazuje dłuższe działanie interwencyjne, jest to pirymetanil, dlatego możemy to bezpiecznie łączyć z ditianonem, a więc carvety, Dynamo plus Pyramid będzie dobrym rozwiązaniem. Anilinopirymidyny, pamiętajmy, że bardzo dobrze zabezpieczają nam liście, działają w niskich temperaturach, wykazują się też mniejszą tendencją na zmywanie, mniejszą wrażliwością bardziej na zmywanie.
I tyle jeżeli chodzi o parcha. No, ewentualnie pamiętajmy, że możemy sięgnąć jeszcze po strobiluryny, gdyby było chłodno, czyli tutaj pierwsza do głowy przychodzi mi za to. Ewentualnie możemy pomyśleć do okresu kwitnienia jeszcze o dodynie, ale zarówno dodyna, grupa anilopirymidyn, jak i strobiluryny są to trzy grupy, na które możemy mieć dużo odporności w naszych sadach, ale to generalnie już sami powinniśmy tą ochronę dopasowywać do tego, co się tak naprawdę w tym momencie dzieje. Postęp wegetacji już powinien determinować nas do tego, mobilizować nas do tego, ażeby myśleć o mączniaku. I tak jak zalecaliśmy na początku działania zapobiegawcze przy użyciu preparatów siarkowych, tak jak dla tej lokalizacji, tutaj produkty siarkowe spokojnie jeszcze możemy podawać, iść w działania zapobiegawcze. Jednakże te warunki pogodowe, o których wspominam, ten wzrost temperatur, na pewno bardzo szybko zaprowadzi nas do fazy różowego pąka kwiatowego, a niektóre sady już weszły w fazę kwitnienia. Dlatego pamiętajmy, że faza różowego pąka jest to czas i miejsce na bardzo silne, sprawdzone, mocne rozwiązania, można powiedzieć interwencyjne przeciwko sprawcy mączniaka. I tutaj będziemy rekomendować na pewno sięgnięcie po produkt Kendo. Kolejny temat, który należy poruszyć, jest bardzo intensywnie, ale wegetacja wymusza na nas działania i myślenie o takich rzeczach jak wsparcie tych liści rozetowych. Zwróćmy Państwo uwagę, że mamy zgoła odmienny sezon aniżeli w latach ubiegłych. Mamy krótki czas po zastosowaniu nawozów doglebowych i w tym momencie drzewa tak naprawdę nie zdążyły tych składników pokarmowych z gleby pobrać, przetransportować. Dlatego jest duża obawa przed tym, że możemy w okres kwitnienia wejść na dużym tym przysłowiowym głodzie rośliny, jeżeli chodzi o dostępność składników pokarmowych. Dlatego takim rozwiązaniem, które w tym momencie będziemy rekomendować, to jest nawożenie, które spowoduje, że te liście rozetowe będą w pełni odżywione, z maksymalnym wigorem wejdą w fazę różowego pąka, potem kwitnienia, tak aby nie okazało się, że kwitnienie będzie trwało bardzo krótko, będzie intensywne, ale wynikiem tego będzie duży opad zawiązków owocowych, dlatego w tym momencie należy zadbać o te liście rozetowe, gdyż nie są niestety w najlepszej kondycji, a wynika to tylko i wyłącznie z warunków pogodowych i tego bardzo istotnego przyspieszenia wegetacji. Tak więc w tym momencie pamiętajmy o takich produktach jak siarczan magnezu. Polecamy Elwita siarczan magnezu, Elwita zrównoważona, o zrównoważonym składzie NPK, co pozwoli nam zadbać o bardzo dobrą kondycję tych liści rozetowych. Na koniec Krótka informacja o szkodnikach. Tu trafiają się pojedyncze kolonie mszycy, bardzo pojedyncze. Z tego względu, że tu już zabieg wykonywaliśmy, jeżeli chodzi o tego szkodnika. Natomiast zwracajmy uwagę na to bardzo szybkie wejście w fazę różowego pąka i pilnujmy mszycy jabłoniowo-babkowej, ale pilnujmy, mówię bardziej o czasie przyszłym, aniżeli o tym momencie. Jeżeli wejdziemy w tą fazę różowego pąka, a w niektórych lokalizacjach już jesteśmy i warunki pogodowe będą sprzyjające, na ten moment będziemy polecać flonikamid, gdyż ta substancja naszym zdaniem doskonale sprawdza się w zwalczaniu tego gatunku szkodnika, a więc tepeki w fazie różowego pąka w dawce 0,14 kg na hektar. Na ten moment w jabłoniach byłoby to wszystko. Mamy dużo, mamy parch, za chwilę mączniak, nawożenie, bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o ten sezon i o przyszłość plonowania, no i szkodniki. Na ten moment to wszystko. Dzięki, do zobaczenia, udanych zabiegów. Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.